Co robisz, Marcinek?
Ładuję energię przed wywiadem. Działa. Pamiętajcie o moim kodzie zniżkowym PolishZombie15 na minus 15% zniżki na wszystko na sixpacknutrition.com. A ja lecę.
Co jest? Przysięgam ci, myślałem już, że to już jest koniec. Twój? Ja przez całe życie nie miałem żadnego zegarka i powiedziałem, że mój pierwszy zegarek to musi być Rolex. I jadę do Royal Watcha kupić sobie zegarek.
Żebyś jakieś ciupagi nie ściągnął.
Wiesz, on jest dobry do tej pajacerki, jakby wykluczyć walki, byłby w tym dobry. Milion złotych. W puli wygrany bierze wszystko.
Okej.
I tyle.
Dzień dobry kochani, my właśnie jesteśmy w drodze do Zakopanego, gdzie jedziemy na spotkanie z Adrianem Polakiem, który przygotowuje się do swojej najbliższej walki na obozie sportowym, ale po drodze odwiedziliśmy jeszcze mojego przyszłego przeciwnika. Tomek! Tomek! Wychodź! Nie bój się, to nie jest MMA, chodź! Bijemy się na twoich zasadach! No nie chcę wyjść, no, wstydzi się. To jedziemy do Zakopca, chodźcie. No siemano, siemano, i co, zszedłeś już?
No właśnie, już szedłem, jesteś, dochodzimy do tego. Już tak jakby, wiesz, o co chodzi.
Dobra, to za ile byś był gotowy? Tak za, nie wiem.
Myślałem, że może byście nas zgarnęli, kurwa, w tym szlaku, czy coś.
Z którego szlaku? A to daj, wyślij, a ile masz, bo ja mam jedno miejsce, jakby co? Albo dwa maksymalnie. No, dobra, to wiesz co, to daj, wyślij mi pineskę wtedy, podjedziemy po was.
Myślałem, Paweł, weź mi zagadaj, może wytłumacz mi mniej więcej. Poczekaj, tak, to zaraz, dobra, postaram ci się, no nie wiem, jak to pinaskę ci wysłać.
Dobra.
Kasprowy wierch i tam, gdzie dasz radę dojechać, najdalej.
Do Kuźnicy, Kuźnica, tak to jest, Guli?
Kuźnica chyba.
No dobra, to wiesz co, dopijamy herbatkę tutaj i ruszamy po was wtedy. No dobra. Dobra, siema. Adrian w końcu się odezwał, wyszli dzisiaj z chłopakami w góry i nie zorientowali się, że kolejka na Kasprowy, którą planowali zjechać na dół, aktualnie jest wyłączona i musieli troszeczkę dłużej poświęcić czasu na zejście, a my na czekanie na nich. Pamiętacie sławną akcję ratunkową z psami Artura Szpilki, Pubusiem i Cycusiem? Teraz powtórka, Zombiak i Guli ratują Adriana Polaka.
Mamy ten łóżko takie z topru?
Tak, nosze są w bagażniku i beczułka z rumem na rozgrzanie. Powinieneś mieć jak ten, jak taki pies pasterski pod szyją.
Ja powinienem mieć?
Mhm.
Czy ja przypominam ci Beethovena?
Psa? Nie. <laughs> Ale żarty na bok, tak jak wspominaliśmy, kolejka z Kasprowego nie działa, więc Adrian ma trochę dłuższą trasę, ale już jedziemy z ratunkiem.
Siema! Taksi?
Uber, siadajcie panowie, siadajcie.
Uber? Uber Eats?
No kurwa, do bagażnika, ciebie do bagażnika jedynie, wariacie, kurwa, gdzie cię możemy wstać?
Zostawić, Jezu, jak mnie nogi bolą. Wieź mnie do domu.
Żelazka pasy. Dobra, wariacie.
Kurwa. Mordo, słuchaj, teraz akcja.
No.
Wchodzimy na górę, nie wiem ile to co, 2,5 godzinki.
No.
No.
Wchodzimy na górę i wiesz, były momenty kryzysowe, były momenty ciężkie, ale już tak wiesz, zbliżałem się coraz wyżej i sobie tak mówię, kurde, wejdę na górę, zjem sobie serniczek, wypiję czekoladkę, zjadę tym na dół, zjeżdżamy tą kolejką, więc mówię, git, to nie ma problemu, nie?
Jakoś to będzie.
I tak cały czas miałem to w głowie, że zjadę kolejką, zjadę kolejką, już były naprawdę ciężkie momenty. No i to weszliśmy na górę i weź tam mnie im tam. Weszliśmy na górę i się dowiedziałem, że kurwa wyciąg nie działa i musimy, ja mówię, yeah.
Ale zgaduję, że reszta ekipy wiedziała. Reszta ekipy.
Stary.
Dajcie spokój, ja jestem zwykłym grubasem i wiesz, bez treningu jakiegokolwiek, nie?
Normalnie ja prosiłem tego gościa od wyciągu, mówię, zabierz tu kolega nogę połamał, coś tam.
Na górze pokoje napisane.
A jest obrandowana fura?
Po lewej, no
Mhm.
No i tu trzeba w ten sklep z pamiątkami wjechać.
jest. W ten kurwa!
No.
Tak.
Wariacie, kurwa.
W Illegal Nightie mają lepsze furki, nie?
Ja wiem, kurwa, no w Illegal Night jest Illegal Night.
Dawaj tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Illegal Night, kurwa.
A ja ona tego nie
Uuu, się kurwi tutaj.
Tak.
otworzy.
Nie, tutaj jest.
Otworzy, stary, normalnie. Tu w lewo, po lewej to musi być. Tu gdzie ten sklep.
Tu gdzie sklep, naprawdę, bez wkręty.
Słowo honoru.
Przysięgam.
Tam stoją nasze auta i tam się wchodzi do domku.
Dobra, idziemy na parking, wysiądźcie i dojdziemy do was, zaparkujemy i przyjdziemy do was.
A tam jest parking.
Ale normalnie tam wjedziesz, tam jest parking, stary. On to zabiera te całe manachy.
Nie wkręcam cię, kurwa.
Stary, tam są nasze samochody, tamtędy nawet wchodzimy do domu.
No poproś pana, żeby to otworzył, bo
No weź stań tak, to otworzy.
Dobra, ja pójdę.
ja tego nie zrobię, kurwa. Wiesz, ludzie, widzicie to?
Podejdź, podejdź po prostu.
Jeżeli ta brama się otworzy, jak w Batmanie otworzy się kurwa jaskinia za tym, to ja po prostu nie uwierzę, naprawdę.
To patrz. Patrz. Zobacz.
Stary, nie wierzę w to, nie?
<laughs> Co?
Ja myślę, wiesz co, ja myślałem, że trzeba tak jak w Harrym Potterze pociągnąć za jednego pluszaka i się wtedy otwiera.
Tak. Zobacz, spadają. Zobacz, podróbę dzika mają nawet, kurwa.
Ale ty...
Ale piździ.
<laughs> Ty.
Myślałem, że dzik.
A jest sens w ogóle tu wjeżdżać, Guli?
Stary, jak trzeba mniej chodzić, to jest.
No to kurwa klasunia. No.
Zobacz.
Tylko czy tam...
Zobaczcie, jakie ma ta.
Ja nie wiem, czy to można pokazywać w internecie, bo są tajemnice, myślę tutaj.
Widziałeś? Zobacz.
Dżentelmenów sklepówek.
Zobacz, stary, jaki kurwa. To jest peron 3 i 3 czwarte.
Stary, jestem...
Dokładnie, kurwa. <laughs> Dokładnie, mordo, kurwa.
Dawaj, tylko kurwa nie przejedź, w nogawcach, tu jest ciasno, chuj stary.
Teleportacja, fuj, no. Wiem, zaraz mu ściągnę, kurwa, ten.
Uważaj.
Żebyś jakieś ciupagi nie ściągnął.
<laughs> Dawaj, kurwa! Dawaj!
Dawaj, Maniek, to się kameruje. Ty,
Kurwa, patrz jak przez myjnię taką kurwa sobotową, tylko pamiątkową ty.
Mhm. Ty, kurwa.
jestem w szoku, nie?
Patrz, pyk! Zobacz.
Jesteśmy, ale faktycznie, ty.
No i co? Ze mną mordo nie zginiesz, żebym cię nie szukał.
Stary, wiesz co jest najgorsze? Że nieważne co bym nie zrobił, bo tak to możesz się obrazić i nie iść w góry, tak?
Aha.
Pierdolę, nie idę.
Ale schodzić nie możesz.
Ale zejść nie masz jak nie zejść, stary.
Nie.
Ja już był moment, stary, że ja siedziałem i mówię, pierdolę, czekam, kurwa, aż zamarznę, niech mi ktoś odbierze.
GoPro, dzwońcie po GoPro.
Słuchaj teraz. Poszedłem do gościa od kolejki, wybłagałem, mówię, że kolega nogę złamał, żeby nas zabrali. Powiedział, że trzeba dzwonić po helikopter.
No tak, no.
A jakbyśmy wydzwonili helikopter, to dużą karę byśmy zapłacili wobec tego.
No na pewno. Jeszcze by się okazało, że kolega nie ma złamanej nogi, trzeba by mu złamać.
No właśnie, mówiliśmy nawet, żeby złamać. No nic.
Ja myślę, że Guli by sobie sam złamał.
Ale słyszałem taką akcję, że Szpilce kiedyś zamarzł piesek, kopnął stópki i wzięli helikopterem.
Jakby miał wiedzieć, że ma schodzić swoje... Tak, dzwonili, tak. No właśnie żartowaliśmy sobie po drodze, że Szpila dzwoni po GoPro, ty dzwonisz po nogi, już no to jest tego.
No właśnie. Widziałem jakiś wywiad <laughs> z Jędrzejczyk, że że u niej w klubie w Olsztynie już był taki moment, że ludzie specjalnie mocno napierdalali w ogóle, bo chcieli, wiesz, żeby się...
Mhm. Odstraszyć.
Nie, żeby... Ej, pokonałem laskę z UFC, kurwa, wiesz, w ten sposób, nie?
A, że, o. Myślałem, że u niej w klubie frików odstraszali. Ale powiedz mi, jest tak nadal?
Znaczy, jak mam być tą szczery, ja trenuję tylko WCA, więc kompletnie, no mnie przyjęli jak swojego.
Mhm. Rodzinna atmosfera.
Zresztą, mordo, <clears throat> ja w tym klubie trenuję już 5 lat.
No tak. No.
Więc wiesz, no to już jest... No nie wiem, co mam ci powiedzieć, ja już trenuję więcej niż nie jeden gość, co się napierdala w tym klubie, więc wiesz, no.
No oczywiście.
Trenuję, o, jest duelist.
No jest.
Więc wiesz, trenuję...
No.
Siemano. Trenuję już, napierdalam tyle czasu, wiesz.
No jasne. Ale w ogóle w twoim rekordzie jest coś bardzo ciekawego, czego często się nie zauważa u zawodników. Masz dwie trylogie. Z Malczyńskim i z Ferrari.
I z Ferrari, no, tak.
Myślisz, że jeszcze jakiś pojawi się zawodnik, z którym trzy walki stoczysz? Jakiś taki...
Chyba już nie, chyba już nie. Chyba... Jaka to zupka?
Jaka?
Mam uczulenie na górki.
A, okej.
Ja.
Możemy zmienić na rosołek może.
Tak, poproszę.
To tam koledzy też doszli teraz.
Tak, to może... Ja pierdolę.
Ale kiszone czy zielone?
Na wszystkie.
Czyli z Gregiem trylogii nie będzie.
Nie no gdzie? Przecież to jest kurwa... Stary, ja to w ogóle... Ta gra jest... Ta walka jest po prostu... Bo jest. Wiesz co chodzi? Zadzwonili, dzwoni, rozpara, to nie odmawiam. No, mordo, ja chcę po prostu... Wiesz o co mi najbardziej chodzi w tej walce? Ja chciałem czegoś nowego. Kurwa, co chwilę ci sami, ja wszystkich wiem, wszystko, a tu coś nowego. Wiesz, teraz mi nikt nie powie, bo to mogą być dwie strony. Z jednej strony mogą mówić, ej kurwa, ty ten Polak bierze kurwa jakiegoś gościa, w ogóle nie wiadomo co on potrafi, wiesz, może to być jakiś kozak, ty szacun do niego. Ale oczywiście hejterzy co powiedzą, wziął sobie jakiegoś ogórka, który nigdy nie walczył, chuj wie kto to jest, wiesz o co chodzi.
Ale to ciekawe, bo pewnie wiele osób nawet nie widziało, jak Greg wygląda, bo on też nie ma swojego zdjęcia, no ale...
Mordo, ja dalej nie wiem. Ja widziałem na jednym zdjęciu, stary. Widziałem dosyć niedawno, na jednym zdjęciu, ja dalej nie wiem. Mordo, ty wiesz więcej o moim przeciwniku niż ja.
Znaczy tak, ja już go widziałem raz na żywo, więc to mam tą przewagę.
Więc tak naprawdę to ty możesz powiedzieć coś więcej o nim, ja totalnie nic o nim nie wiem. To jest zabawne, że serio, no kurwa, te konferencje to wszystko to będą wyglądały tak, że ja...
Będziesz wyciągać jego tweety <laughs> sprzed paru lat.
Wiesz co? Może, wiesz, no tak naprawdę nic innego mi nie pozostało, nie? Ja tego gościa kompletnie nie znam. Wiem tylko, że jest kurwa zwykłym hejterem i na hejtowaniu ludzi po prostu, no dostał to, czego chciał.
No właśnie, i hejtował ciebie.
Między innymi, tak, między innymi mnie.
A co pisał między innymi na ciebie?
No kurwa, no mogę ci pokazać kilka przykładów, że jestem zjebem, że tak jak ja, osoba jak ja w ogóle nie powinna mieć prawa wygrywać.
To dawaj.
Wiesz, no takie rzeczy nieprzyjemne dosyć, kurwa.
Folder, teczka na Grega.
Znaczy teczka na Grega to są po prostu screeny, które mi tam szybki research zrobił Menago. Nie zajęło to długo. Podesłał mi dwa screeny, mówię, kurwa, dawaj, biorę go, nie? Widać, że goście, wiesz, podpruwał, szukał, wiesz, szukał atencji. No zresztą, nie oszukujmy się, każdy hejter to jest taka raczej osoba, która potrzebuje poklasku u ludzi, potrzebuje... O, bardzo dziękuję.
No ale ty dajesz mu szansę spełnić marzenie każdego hejtera, czyli zmierzyć się ze znaczy, nie wiem, czy to jest marzenie każdego hejtera, bo gdyby każdy hejter chciał się zmierzyć ze swoim antagonistą, tak?
Ale okej.
To pewnie by to robił, tak?
Mhm.
Ale zazwyczaj tego nie robią.
Ja to bardziej robię w ten sposób, że po pierwsze,
Mokry sen hejtera spełniasz.
wiesz, ja bardziej patrzę na swoje korzyści, idę po prostu zarobić siano, mam mieszkanie do wykończenia i tylko na to patrzę, wiesz, to jest gość jak każdy inny, ja się napierdalam z każdym, kogo mi dadzą. Nikt nie chce się teraz ze mną bić, nie wiem czemu, domyślam się.
No pokonałeś najmocniejszego freaka, Arka Tańcule, prawie zawodnika KSW, tak?
Tak, to był pretendent do KSW, no nie dziwię się, ale jeszcze zanim się biłem z Arkiem, też bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko jest dla mnie znaleźć przeciwnika. Każdy chce, nie oszukujmy się, każdy chce w tych freakach mieć łatwy pojedynek, nie?
Łatwych pojedynków.
Wiesz, ja mam naprawdę dużo przeciwników takich, którym chciałbym zawalczyć, ale oni nie chcą, no bo kurwa, bo po co? Po co mają walczyć z kimś, kto wiesz, kto ma już 11 walk na ten moment, wolą sobie wziąć jakiegoś ogóreczka. No wiesz, no dla mnie to jest trochę zrozumiałe z jednej strony, bo rozumiem ich, ale z drugiej, kurwa, no ja mam taką ambicję sportową, że no chciałbym, szukam czegoś nowego cały czas. No ostatnio na konferencji twoja ambicja powiedziała, że no zacząłeś ją zdradzać, no powiedz mi.
No jasne. Po prostu nigdy z nim nie byłem. Nigdy się nie znaliśmy, dlatego.
Ale powiem ci, stary, jak ja to oglądałem, na pierwszy moment, jak ja to oglądałem, wiesz, chuj.
Dlatego. Sam się przestraszyłeś, sam się...
Przysięgam, ja się to mówię, ja pierdolę, co jest? Przysięgam ci, myślałem już, że to już jest koniec. Twój?
<laughs> A jeszcze moja kobieta w 9. miesiącu, w pierwszym rzędzie.
Wiesz, bo wiesz, wiem o tym, że ma jesteś w związku i tak dalej. Nie, wtedy to chyba, już było wtedy w dziewiątym, tak?
Tak.
I stary, ja na tamten moment, ja mówię, ja, rozjebali go. Taki byłem myśl, bo to kilka sekund trwało, ale to już takie myśli było i ja, co to się odjebało?
<laughs>
I ona potem, sportowa, kurwa, wiesz, i ja mówię, o kurwa, zajebiste.
No. Powiem tak, troszeczkę się przestraszyłem, ale z racji tego, że można cię pomówić o byle co, a potem wytłumaczyć się jest ciężko.
Mordo, ty też, było po twoim głosie słychać, że ty byłeś w kurwę, spanikowałeś.
Ja cię nie znowu.
Właśnie, stary, naprawdę było słychać po twoim głosie bardzo, a potem widziałem luz, jaki był na koniec, a okej, wiesz.
Załamał się, załamał się. To, tak. Zrobiłem sobie taki szybki research. No. Zrobiłem sobie, teraz aż się pocę sam na myśl o tym. <laughs>
Stary, ale wyobraź to sobie, wyobraź sobie, pierwsza myśl, co mówi twoja kobieta?
No.
Wracasz do domu i co powie? Że kłamiesz? No nie, stary, nie, stary, nie będzie tak.
No właśnie, no właśnie. No właśnie, no właśnie.
Będziesz miał, kurwa, i teraz wygryb się z tego gówna, stary.
Wiemy, jak jest, dokładnie.
To automatycznie musisz robić i teraz...
A ciężej się odkopać z pomówieniem, jak dobrze wiemy po ostatnich różnych aferach, niż się w nim.
Tak. I teraz... Ale wiesz, stary, ale teraz automatycznie co zostaje ci? No musisz założyć sprawę takiej lasce, kurwa, żeby i swojej kobiecie udowodnić, że jesteś czysty, bo to wiadomo, nie tylko internet tu wchodzi w grę, musisz też swojej kobiecie udowodnić.
No jasne, oczywiście. No tak, oczywiście, oczywiście. Ja mam nadzieję, że moja kobieta mi wierzy po prostu i ufa mi.
Wiesz, no wiadomo, wiadomo, że tak, ale mimo wszystko...
Nadzieja matką głupich.
Nie no, kurwa, stary, no nie wiem, jak ja sam bym pomyślał, jakbym wiesz, miał mam kobietkę, kurwa, i nagle podchodzi, no stary, nie wiem, jakbym zareagował, nie wiem, jaką masz relację z kobietą,
Znaczy, dokładnie no. Nigdy nie wiesz. Znaczy, aż o tym myślę, bardzo dobre, ale jak o tym myślę, to się pocę.
ale no nie dziwię się. Teraz wracając do tych hejtów.
No, dobra, dobra.
No nie wiem, sam sobie na przykład.
Aha. Okej.
No nie wiem.
Ktoś taki nie ma prawa wygrywać i jest zdjęcie Adriana.
I jest moje zdjęcie, na przykład, daj przykład, nie? Na przykład Adrian Polak przebrał się za zjeba, Adrian, tu masz lepsze przebranie zjeba.
Aha.
Wiesz, to są takie przykładowe, nie? Tego było więcej, to są rzeczy sprzed roku na przykład i tak dalej, ja wiesz, o tym kompletnie nie wiedziałem. Został mi ten gość przedstawiony, mówię, kurwa, że ten gość jest taki zawzięty i patrzę, to ten gość nie tylko mnie hejtuje, hejtuje sporo piłkarzy i tak dalej.
Ale jakby jestem w szoku, bo jak poznałem go na żywo, wydał się bardzo sympatyczny. Tak jak każdy hejter.
Ja nie wiem, wiesz co, czytam też jego te tweety powierzchownie, wiesz, tam dużo błędów ortograficznych, ja nie wiem.
A ty w ogóle jesteś użytkownikiem Twittera?
Nie, kompletnie nie mam.
Nie masz konta?
Nie mam kompletnie. Wiesz, i nawet myślałem, żeby założyć Twittera specjalnie, bo on założył Instagrama.
To jest chyba dobry moment, to jest dobry moment, żeby założyć.
Wiesz, ale ja nie będę go korzystał. To jest, powiem ci, Twitter dla mnie to jak TikTok. Ja nie mam tego, kurwa, kompletnie się tym nie interesuje.
Ja też nie mam tego.
Ten świat jest dla mnie totalnie odrębny, więc nie zdziwię się, jeżeli większość użytkowników Twittera będzie za nim, bo to jest jego świat. No ja go kompletnie nie używam, wiesz, to nie jest w ogóle kompletnie odrębna platforma, nie?
No jasne. No jasne, jasne, ale wczoraj miałeś okazję też połączyć się ze studiem i porozmawiać ze swoim największym chyba przeciwnikiem w Freak Fightach, Amadeuszem.
<laughs>
No w końcu na czym ta rozmowa stanęła? No bo on upiera się przy tym, że on wchodzi all in, że ty wchodzisz all in, a on pokrywa twoją stawkę. Ty się na to nie zgadzasz.
Tak.
Chcesz, ty wrzucasz całość, on wrzuca całość, ty wrzucasz całość.
Że wszystko on. Tak, wiesz, i tylko że właśnie, no, widzisz, źle to nazwałeś teraz. Jaką moją stawkę? Ja nie mam stawki co do naszej negocjacji.
Znaczy, no właśnie, dogadujesz stawkę.
Nie mam stawki. Kompletnie. Ja powiedziałem, 1 000 000 złotych w puli, wygrany bierze wszystko.
Okej, to jest ciekawa opcja.
I tyle. I już, stary, to jest... Ale chcę ci powiedzieć, to nie był mój warunek. Ja normalnie bym się połasił, powiem ci, mogę na ucho. Złoty by było.
Okej.
I oni to na to, oni na to, tak.
Czyli jak bańka, czyli jak wrzucasz bańkę, to jeszcze ci jeszcze parę koła ci jeszcze zostanie.
Znaczy inaczej, nie inaczej. To co ci teraz mówię, tyle proponowali mi oni.
Okej.
Ale Ferrari zarzucił, że all in, all in, no to słuchaj, tam u niego jest trochę więcej do dołożenia, trochę, dosłownie niedużo, od tej sumy, co ci powiedziałem.
Powiedziałem, dołóżcie tą resztę, wrzucamy wszystko do puli, wygrany bierze wszystko. Wiesz, były sztabki złota, były to, no myślę, że to trzeba tak zakończyć, wiesz, takim zajebistym przytułem.
No jasne, jasne, jasne. Myślę, że jakąś sympatyczną furę niech wrzucą jeszcze do tego.
Stary, wygrany bierze wszystko, wygrany bierze wszystko, no nie żadne fury, niech wejdzie ten hajs.
No tak, no. Myślę, że właśnie coś takiego dokłada tego dodatkowego smaczku, no który jakby spowoduje, że ludzie chętniej wykupią pay-per-view.
Mordo, jak oni żydzą, kurwa, dołożyć naprawdę tyle, no tyle, to auto jeszcze dorzucą, kurwa.
Do takiego pojedynku. Do takiego, ale ten pojedynek, no to jest na tą chwilę według mnie, no jeden z najbardziej oczekiwanych pojedynków, no bo iskrzy między wami, no.
Pożądany, no jest to najśmieszniejsze, no tak, to jest taki kotlet, odgrzewany kotlet, który dalej jest ciepły.
Który no to jest, okej, tak.
Wiesz nawet czyje to słowo.
U mamy, taki na drugi dzień u mamy.
Dokładnie. Wiesz, o co chodzi? On dalej jest ciepły, on się dalej podgrzewa jeszcze na tym i mimo wszystko my potrafimy podgrzać tą publikę, że oni kurwa chcą tego obejrzeć, nie?
No jasne, jasne, jasne. No i no przede wszystkim, no mówię, no nie widać po was, że pomimo tego, że już macie dużą historię ze sobą i jakby no wiecie, że jesteście trochę jak Batman i Joker, wiecie, że nie możecie bez siebie żyć, no to nadal jednak się nienawidzicie, bo przynajmniej się nie lubicie.
Powiem ci, przy każdej naszej walce to mówili. <laughs> To powiem ci tak, no to musi to się zakończyć po prostu grubą sprawą, nie? Powiem ci tak, jeżeli stawka jest o wszystko, nie mamy po prostu, on, mordo, jak będzie wiedział, że nic nie wyjdzie, nawet nie będzie miał tam jakichś groszy z tej walki, to wtedy się może przyłoży do tej, może wtedy będzie naprawdę konkretna walka.
Mhm.
Stary, ja jestem gotowy zaryzykować całą stawką.
A myślisz, że Ferrari nie trenuje ogólnie i...
Nie wiem, stary, chuj mnie to obchodzi, czy on trenuje, czy nie, mam to w dupie. On już jest tak tyle leveli pode mną, że ja po prostu wiem o tym, że to wygram. Okej, on zgarnie z tej walki fame, zgarnie to wszystko, tylko ja chcę, żeby on kurwa nic nie miał, żeby on wyszedł pusty w ryj, żeby chcesz popatrzeć na tego Mateusza Grzybicę i mu powiedzieć, jak tam, postawić ci obiadek? Wiesz, o co chodzi? Chcę mi się uśmiechnąć w ryj.
Okej.
Byli pazerni kurwa całe życie na moją bułę, to teraz ja tą bułę kurwa im odbiorę. Nie ma innej opcji, tu musi być wszystko. To pamiętaj o tym, że to nie była moja propozycja. On rzucił tę propozycję. Więc kurwa, jeżeli rzucam wszystko, to ja też muszę kurwa rzucić taką samą stawkę. No fame, słuchajcie, nie mam przydzielonej kwoty do naszej walki, niech dołożą tą samą różnicę. Najfajniej by to zaokrąglić, niech będzie to bańka. I kurwa zróbmy zajebistą walkę, nie?
No kurde, my jesteśmy na tak.
Wygrany bierze wszystko. No wy jesteście na tak, ja też jestem na tak.
Widzowie, jesteście na tak? Jeżeli jesteście na tak, zostawcie komentarz, że jesteśmy na tak.
Powiem więcej. Mój trener, mój management, wszyscy są na tak. Pamiętaj, że nikt nie zarobi, jak ja przegram, tak we mnie wierzą.
Czyli na tą chwilę no nie jest tylko Amadeusz i Amadeusz. I jego menadżer Amadeusz.
Tak jest.
Kurde, no to powiem tak, no to ja myślę, że właściciele Fame'u powinni usiąść z nimi do poważnej konwersacji.
Stary. No. Też tak uważam. No kurwa, myślę, że nie może to się inaczej zakończyć, stary. I wtedy wiadomo, że ta walka naprawdę będzie iskrzyć, że to nie będzie kurwa macanie się po jajach.
No to idealny, idealny scenariusz, ty wygrywasz swój pojedynek, Ferrari wygrywa swój pojedynek i na Fame Reborn po walkach robimy wasz face to face.
Tylko że ja mam do przejścia pewną operację, więc jeżeli on chce zrobić tą walkę, to Fame już musi się, przepraszam, Fame już musi się określać.
Mhm.
Bo ja mam Na koniec grudnia, początek stycznia mam zaplanowaną operację.
Okej, czyli najlepiej gdyby na Fame Reborn teraz w grudniu było.
Jeżeli nie, no miało być, ale nie będzie na pewno teraz. Jeżeli miała być ta walka w lutym, to muszą się po prostu już zadeklarować. Ja wtedy anuluję wszystko, przełożę wszystko na później, tak?
Okej. I to jakaś poważna procedura, czy coś kosmetyczne sprawy?
Wiesz co, to powiem ci potem off kamera, bardziej kosmetyczne rzeczy.
Okej, jasne, oczywiście, oczywiście.
Wiesz, i także ja jestem jak najbardziej na tak. Myślę, że to będzie coś nowego, coś fajnego, bo jeszcze nie było czegoś takiego. Zawsze jakaś nowość.
No myślę, że federacje w tej chwili troszeczkę się prześcigają z takimi, że tak powiem, ciekawymi pojedynkami, no bo widać było na ostatniej gali Boro na 10, myślę, że bardzo pozytywnym odzewem się spotkało.
Dokładnie. Ja myślę, że spokojnie pay-per-view na ponad 1 000 000 złotych spokojnie sprzedamy, więc
No, czyli...
szczególnie, że to jest naprawdę coś, bo stary, to trwa 5 lat, to trzeba kurwa zakończyć z przytupem, nie? To trzeba naprawdę mocno, hucznie zakończyć. Ja bym chciał, stary, naprawdę, chciałbym, żeby to było z petardą, nie?
No tak, i na pewno ten pojedynek musi się skończyć, że tak powiem, definitywnym zwycięstwem jednego z was, no bo jeżeli pojedynek się skończy tak jak jest jeden ze sławnych pojedynków, tak, no to znowu można powiedzieć, pozostanie wasz spór nierozstrzygnięty.
Słuchaj, no tutaj jak sfauluje mnie, no to przegra i nie będzie pusty w ryj, więc nawet jeśli tak zrobi, to nie będę miał mu za złe, nie, go on, nie ma problemu. Słuchaj, powiem ci tak. Ja po prostu już to wkurwię, ja ogólnie olałbym ten temat, olałbym jego, bo ja z nim wygrałem 3 razy, nawet na śpiocha. Mam w niego wyjebane. To bardziej o to chodzi, że wkurwia mnie to, że ta łajza ma czelność chodzić i gadać, że on ze mną wygrywał, kurwa. No mnie po prostu wiesz, mnie kisi mnie w środku. Jak ten śmieć może, kurwa, ze mną wygrywać, jak on, kurwa, nie trafia, kurwa, nawet powietrze, kurwa, nie trafia, rozumiesz? Dlatego ja chcę teraz go, kurwa, zdeklasować. Chcę wejść w ten pojedynek tak, żeby nikt nie powiedział, kurwa, B.
Zasady MMA.
Totalnie full MMA, że nie żadne, kurwa, no limit, nie żadne rękawic, wiesz, bez rękawic.
Full MMA. Mhm.
Po prostu normalne MMA, zróbmy to, kurwa, porządnie. Miało już być no limit, wycofał się z niego na ostatni koniec. Mi to za bardzo za dużo zdrowia zabrało, naprawdę. Na ten no limit, co miał być w marcu tamtego roku, kurwę zdrowia straciłem. Bardzo dużo, naprawdę przygotowywałem się cały czas. Sparingi trwały po 17-18 minut, bardzo dużo zdrowia mi to zabrało. Nie chce mi się tego po raz kolejny powtarzać i on mi potem się jeszcze wycofał na sam koniec, stary, to było dla mnie naprawdę wielki cios. To był dla mnie wielki, bo jakby to był boks, stary, moje przygotowania wyglądały totalnie inaczej, nie? Wiesz, jeszcze to były 3 rundy po 2 minuty, nie dość, że chujowo się pokazaliśmy, bo to był chujowy boks, to kurwa, ale chyba nie gorzej niż Arab Kizo, aczkolwiek na tym poziomie, <laughs> wydaje mi się. Mimo wszystko była chujowa walka. No ale to nie z mojej winy, ja chciałem MMA, tak? Ja byłem na to przygotowany, jemu halux wyskoczył.
No tak, no tak. Wczoraj było wyjaśnione cała ta sytuacja, no bo nawet Wardęga przeprosił go, że naciskał, że tak powiem, federacja mocno naciskała, żeby do tego pojedynku doszło, no wiadomo, no bo ten pojedynek ciągnął tą galę.
Stary, prawdziwy wojownik, kurwa, wyszedł.
Mordo, jak ja bym ci powiedział po walce z Tańculą, kurwa, jestem cały stary pokontuzjowany, ja mam to wyjebane, stary.
No to chyba każdy zawodnik w przygotowaniach ma
Mordo, prawdziwy facet leci i tyle, co będę mnie paluszek mnie będzie bolał, stary, kurwa, paluszek. Ja wyszedłem do drugiej walki z nim z wypierdoloną kaletką, ja ręką nie mogłem ruszyć. Poszedłem, wstrzyknąłem blokadę, 3 dni, wiesz, to było dalej. Wszystko było, stan zapalny, wszystko, ale ja po prostu tego nie czułem.
No oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Tak wygląda wojownik, wstrzykujesz blokadę, nie czujesz, ale to jest cipka po prostu. Jego charakter kończy się na konferencjach, stary. Taka jest prawda. To jest, kurwa, mistrz konferencji.
A nie wydaje ci się, że właśnie Ferrari obrał teraz taką strategię, że robi dużo dymu na konferencji, na programach przed?
A na walce są...
Niekoniecznie dowożąc te emocje w klatce?
Tak, no to jest już od kilku miesięcy. Od kilku lat, tak, no tak, oczywiście, ale ja już to dawno o tym ludziom mówiłem. To po prostu ja czekam, kiedy to się ludziom znudzi. Kiedy, wiesz, on jest dobry do tej pajacerki, jakby wykluczyć walki, byłby w tym dobry. Tylko wykluczmy walki, no bo to, kurwa, no wiesz, niszczy mu to tak naprawdę wszystko to, co pokazuje, tylko teraz, czy ludzie go biorą na poważnie, robi show, tak, robi te dymy przysłowiowe, nie jest nudno, ale nikt go nie bierze na poważnie, stary. Jak coś powiem, kurwa, to przynajmniej ktoś weźmie sobie faktycznie, wiesz, coś w tym jest. A jak on coś powie, no haha, wiesz, śmieją się bardziej z niego.
No jasne, jasne, jasne.
Nikt go nie bierze na poważnie. Rozmawiam często z poważnymi ludźmi, kurwa, czy w Warszawie, czy co, bo on teraz się buja. Nikt go nie bierze na poważnie, wiesz. To jest taki chodzący klaun. Wiesz o co, daje rozrywkę, dobrze mu to wychodzi. Ja nie twierdzę, że nie, bo bardzo dobrze mu to idzie. Ale nic poza tym. Nic poza tym, wiesz. Ale to nie może być tak, kurwa, że nie może to się wszystko kończyć tak, że to jest taka, słuchaj,
No wiem, jak Sebastian Fabijański, jego ostatni występ w konferencjach dawał radę, wyjście było bardzo efektowne, wejście do klatki, ale wyjście już noszą.
ja ci powiem, dam ci piękny przykład, nie? Walki Amadeusza to jest tak jak jest seks, to on robi dobrą grę wstępną, a jak już przychodzi to do czego, to jest, nie ma nic, jest wypał, od razu wystrzał, rozumiesz? To jest właśnie Amadeusz Ferrari. Mniej niż 10 sekund.
To musi wsiąknąć, <laughs> więc dajcie nam chwilę. Kochani, Adrian już po deserku, po obiadku. I powiedz mi tak, do kiedy w ogóle zostajesz Zakopanym? No bo uznaję, że ten obóz to jest część twoich przygotowań do walki z Gregiem na Fame Reborn w Łodzi, tak?
Tak, no głównie po to tu przyjechałem. Od niedzieli wieczorem jestem i zostajemy do piątku. W ogóle nie wiem, czy wypada się chwalić, czy nie, ale wracając, słuchaj, nikt o tym nie wie w ogóle, jak chcę ci powiedzieć. Jesteś pierwszą osobą w ogóle, której o tym powiedziałem. Pawcio dopiero się dowiedział wczoraj.
O czym?
Wracam w piątek z obozu i w nagrodę kupuję sobie Rolexa, stary.
Tak? No to gratulacje, no kurczę.
No. Kurwa, no ja przez całe życie nie miałem żadnego zegarka i powiedziałem, że mój pierwszy zegarek to musi być Rolex. I jadę do Royal Watcha kupić sobie zegarek.
No super, pozdrawiam Royal Watch, bo też, tak powiem, rozmawiamy o jakimś zegareczku na zombiaczka, ale...
Także. O, zobacz, zobacz, zobacz. <laughs> Tylko mojego nie zabierz przypadkiem.
Serdecznie, serdecznie ich pozdrawiamy. Możesz się tam zobaczyć, jakie fajne są.
Pozdrawiamy.
I powiedz mi tak, konkretne jakieś założenia tutaj przyjechać tu posparować, no bo tak jak wspomniałeś, nie wiesz, czego możesz się spodziewać po swoim przeciwniku, oprócz tego, że grał trochę w piłkę, tak, jest, ma może troszeczkę lepsze warunki. No, jakie założenia?
Tak.
Sparingi czy chodzenie po górach?
Znaczy tak, no przede wszystkim wiadomo tlen. Sparingi, jeżeli chodzi o sparingi, to jest ekipa z WCA, więc sparingi również możemy zrobić u nas, więc na to się najbardziej nie nastawiam. Tutaj najmocniejszym punktem zaczepnym jest właśnie zrobienie tlenu i wytrzymałości. No to jest coś, co tak naprawdę jest najbardziej mi potrzebne na ten moment, bo co, od poprzedniej walki mija, jaka jest różnica, 2 miesiące, tak? 29 września miałem walkę, więc tak nic nowego się nie nauczę. Co najwyżej trzeba tylko i wyłącznie przeszlifować swoje umiejętności. Postawić kropeczkę nad i. Ja nie uważam, że muszę aktualnie jakoś dużo, dużo nadrabiać, po prostu tylko muszę odświeżyć to, co było do poprzedniej walki, no bo tam 3,5 tygodnia miałem przerwy. No, zresztą w sumie gadaliśmy na ten temat, no.
No jasne, jasne, oczywiście, oczywiście. Czyli utrzymujesz formę do walki, jak Bóg da, pokonujesz Gregora.
Tak jest. Tak jest.
Kochani, to był odcinek z Adrianem Polakiem. My się powoli z wami żegnamy. To był kanał 6paktv. Wy oczywiście obserwujcie Adriana Polaka na jego social mediach, jego YouTubie.
Dziękuję.
I co?
Lajkujcie, subskrybujcie.
Zostawcie łapki w górę.
Nie komentuj, nie hejtujcie za dużo. W ogóle ja mam taką tezę, że jak mi się chce jebać, to wchodzę w sekcję komentarze i wtedy już wystarczająco patrzę i już jestem tam wyjebany, nie?
<laughs> Okej.
Więc wiesz, <laughs> nie za dużo, <laughs> tylko.
Okej. Każdy robi to, co lubi. Wy też róbcie to, co lubicie. Do zobaczenia.